Tak, tyle kurtyzanów w tym miejscu. Każdy pokazuje, w którą stronę mam iść. Oczywiście, takie proste się wydaje.
Animale!
Asasyni! Patrzcie. No, gdzie on jest? A za mną jest. Biegnie. No idź. Oha, ha, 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 ha.
Requiescat in pace.
Znowu się zaczyna. Rakuje kadipacie. Tak, zamknie oczy przez... No nie? Bo później będzie taki kolej właśnie z questa pobocznego. Bardzo śmieszne. Dobrze, idziemy dalej. O, to jest kowal. Kupi się go.
The most distinguished clients grace this shop. The elite know where to find the best available merchandise.
Dobra. Wracam się, bo tam widzę, że jest właśnie asasyn do uratowania. Będzie trochę więcej tych strażników, ale... Hu, hu, hu. Ja lubię takie walki.
We need to think of ways to strike the bastards.
Wreszcie facet.
The liberation of Roma has begun.
Many thanks for your aid, but they will hunt me down. I cannot remain.
Jakie blizny na czole.
Will you take me with you, Signore?
Fu. Na twarzy. Dobra, słuchajcie, ja zobaczę, ile mam miejsca w ZW. Dobra, chyba no, będzie starczyć jeszcze do końca sekwencji czwartej, uważam. Koń zaraz przybiegnie sam do mnie. <laughs> Dobra, no jestem szybszy od tego konia.
Bambino, why do you cry?
Bambino.
They're going to take my mama on a boat ride. They say I will go on the next one.
Who?
A man from the castle came with guards and arrested us. He scared me.
They are scary, but you look very brave.
Will you bring my mama back?
Spróbuję. Likwiduj cele. Dobra, spoko.
Where did they take your mother?
Down that street.
Good. Do you have some place to go for now?
My uncle's.
Go there. Do not stop to talk to anyone.
Bambino. Pomogę temu bambino. Znajdź Silvestro, coś tam, coś tam. No czekaj. No, głupi koń. No, no, musiał przeskoczyć. A śledź, ja mam go śledzić. Myślałem, że mam go już zajebać.
Whoa, whoa, whoa.
Koleś, uciekaj!
Whoa, whoa.
Patataj, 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 patataj.
Is there a reason for this display?
Czemu tak długo to zajmuje mu dojście tam? Nie no, dachy są lepsze. To nie ja, to mój koń cię śledzi.
For compensation. If surgery is required, rest assured my 43% survival. Note that the old tannery has agreed a compensation.
Ten jak zapieprza, no.
We must ensure the kidnappings continue.
But children, Silvestro.
To secure his reign, Cesare needs to control the populace. Fear keeps them quiet.
I can hardly look at
No ha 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 ha! Kocham tego asasyna.
Requiescat in pace.
Requiescat di pace. O nie, moi asasyni mają przejebane. Trzeba im wspomóc. Wiernie. Jak mi padnie, to nie wybaczę sobie tego. Daj się do gołębnika. Właśnie. Tak, tak, tak. Asasyni. Każdy ma jeden, ale nie ma punktów. Właśnie na zlecenie wyślemy. Wenecja. Broń uczonego. Ja zawsze robię taką metodę, że musi być 75% przynajmniej z tego, a jak będzie więcej niż 175%, to mi się nie opłaca wysyłać. Znaczy opłaca, ale wiecie, o co mi chodzi, tak. A nie pójdą, spróbujemy ich umiejętności. Właśnie to wysłanie całe bardzo się przydaje, gdyż pozyskują właśnie expa. Można ich rozszerzać i z niektórych misji są nagrody na typu broń albo zbroja i to jest później przydatne też w naszej grze. Widzę, że tu jeden ma kłopoty.
No suń dupę.
Deserves a special throne in
The liberation of Roma has begun.
Rum.
They have much to answer for. I owe you my life, and will gladly dedicate it to this cause.
Dobra. Powiem również, że można asasynów więcej zbierać wraz z zniszczeniem wieży Borgiów, więc czyli jeśli wszystkie nie zniszczę, nie będę miał swojego limitu. Znaczy ten limit będzie mniejszy, mam na myśli. Jeszcze mogę, to idę. Do wykrzyknika tam po drodze powinien być jeden z asasynów.
Come, don't be shy.
O, to jest jedno z trudniejszych, bo jak zaatakuję, to go muszę wiedzieć którego. Dlatego mam inny sposób na niego. Tak to się robi.
The liberation of Roma has begun.
That was bravely done, Signore. Grazie. Please, show me how to beat these tyrants.
Dobrze. Tu jest winda. O nie, jest asasyn. Trzeba iść go ocalić. Bo niedaleko, jak mi się pojawia, to jest po prostu niedaleko, to warto jest zmarnować chwilę tego czasu. To jeszcze babka. Babę bijecie, kurde? Co to za kraj ten Rzym? Właściwie, co to za kraj te Włochy i co to za miasto ten Rzym?
The liberation of Roma has begun.
I still breathe thanks to you. What skill I have is yours, if you will have me.
Oczywiście, że zechcę. Dobra. Zakupiłem również to. Bo się, no, znaczy nie przyda mi się, ale większy dochód.
O, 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 Leonardo da Vinci.
Ezio, over here.
Psst, Ezio, over here. Leonardo, my friend będzie teraz.
Ezio, come here. Psst,
Chi là?
Ezio!
Leonardo!
I knew you were behind the break-in at Sant'Angelo. It is good to see you, friend.
Come here.
Forgive me. The Borgia have commandeered my services. Actually, they would have killed me had I refused.
What do they want?
War machines. I have constructed weapons for all the Borgia guards and other terrible monstrosities besides. They are very well designed, Ezio. Here, the names of the Templars overseeing their construction.
No, to bardzo...
Cesare intends to supply his army with my creations.
Takie sprzęty, ja, ale naprawdę.
You must dismantle them.
Grazie. I will take care of the plans and the machines.
There is far graver news, I am afraid. They have the apple.
Yes, I know. I gave the apple to Mario.
I am sorry, Ezio. Cesare left it in my hands to study, to make it work. Then Rodrigo took it from me. I know not where.
I will recover it in time. Leonardo, I have lost all the Codex inventions you once fashioned for me.
Remaking them will be easy. I never forget a design. But you must compensate me for the raw material.
Really? They are not paying you at Il Vaticano?
Very, very little. If we are to do this, we must appear to not meet at all.
A hand pointing.
It's pointing to where you should sit, so sit!
Yes, maestro.
Nie, teraz nie usiądę, bo potrzebuję kasy na ten wynalazek, a naprawdę mi się przyda. Więc idę do banko. Gdzie jest najbliższy banko?